Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite.pl. Edukacja. Geoedukacja. Skutki globalnych zmian klimatu. Rozmawiając o tym, jakie zmiany klimatu nas czekają, musimy podzielić ten temat na dwie części. Klimat wyznaczamy na podstawie temperatury oraz opadów i to właśnie zmiany tych dwóch elementów będziemy rozumieć jako globalne zmiany klimatu. Zacznijmy od opadów. Oczywiście rozmawiając o wszelkich zmianach, trudno będzie wskazać te, które w tym samym nasileniu i w tym samym kierunku będą występować na całym świecie. Bo w jednych częściach świata możemy obserwować zmniejszenie ilości opadów, podczas gdy w innej części naszego globu ta ilość opadów może wzrosnąć. W dodatku tempo tych zmian może być bardzo różne, bo na przykład spadek czy wzrost ilości opadów może przebiegać po prostu w różnym tempie. Zacznijmy może od spadku rocznych sum opadów. Pierwszym elementem, który chyba w największym stopniu nam się kojarzy ze zmniejszeniem ilości opadów, będą susze. Susze mogą oznaczać przynajmniej dwie rzeczy, z których powinniśmy sobie zdawać sprawę. Z jednej strony będzie to oznaczać występowanie strat w rolnictwie, no i tutaj zależnie od części świata, o której mówimy, mogą się one przekładać albo na wzrost cen żywności, no bo jeżeli na rynku będzie mniej żywności, to jej ceny będą większe. No i to jest problem, który dotknie przede wszystkim kraje wysoko rozwinięte, ale z kolei te wysokie ceny żywności mogą być nie do przeskoczenia dla krajów, które są słabiej rozwinięte i tam może się pojawić problem głodu. Dłuższe okresy suszy to także zwiększenie zagrożenia pożarowego, na przykład dla lasów, a to będzie oznaczać nam kolejne sprzężenie zwrotne, bo w wyniku pożarów lasów do atmosfery będzie dostawać się większa ilość dwutlenku węgla. Spadek ilości opadów to także zmiana występujących naturalnie formacji roślinnych na danym terenie. Wszystkie organizmy roślinne potrzebują odpowiedniej ilości wody. No i sprawa jest prosta. Jeżeli tej wody jest za mało, to pewne gatunki roślin nie utrzymają się na tym obszarze. Takie dwa najbardziej pospolite skutki związane z tym to będą pustynnienie, które dotyczy obszarów sawanny graniczących z półpustyniami, oraz stepowienie, które nieco bardziej może zagrażać naszej części Europy. Stepowienie będzie prowadziło do tego, że lasy liściaste i mieszane strefy umiarkowanej mogą stopniowo ulegać przekształceniu w stepy. Pustynnienie to także zwiększanie się ryzyka występowania burz piaskowych na nowych obszarach. Kolejnym problemem będą rzeki i jeziora. Spadek ilości opadów może oznaczać tutaj dwie rzeczy. Na obszarach w naszym klimacie będzie to się często przejawiać tym, że poziom wody, który występuje w rzekach lub jeziorach, będzie po prostu mniejszy. Natomiast na obszarach, gdzie mamy do czynienia z klimatem, w którym występuje pora sucha i pora deszczowa, w przypadku dalszego skracania pory deszczowej lub jej całkowitego zaniku, może to oznaczać zanik występowania jezior i rzek okresowych. Zmiany w opadach to jednak nie tylko spadek ich ilości, to również przesuwanie się stref opadów. Sumy roczne w skali kontynentu czy świata mogą nawet nie ulegać jakimś większym zmianom, ale te opady mogą występować w całkowicie nowych miejscach, a to oczywiście będzie oznaczało, że granice naturalnych formacji roślinnych stopniowo będą przesuwać się bardziej na północ lub bardziej na południe, zależnie od tego, w którą stronę będą przemieszczać się strefy opadów. Oprócz samych ilości, ważny jest także czas występowania opadów atmosferycznych. Klimat śródziemnomorski to słoneczne lata i deszczowe zimy. W Polsce opady w lecie występują, a więc ryzyko suszy jest u nas znacznie słabsze niż ma to miejsce właśnie w klimacie śródziemnomorskim. Jeżeli te zmiany okresu występowania opadów będą się pojawiać, będzie to miało oczywiste przełożenie na uprawy, czyli na przykład może się pojawić w Polsce konieczność nawadniania obszarów na coraz większą skalę. To, co już teraz obserwujemy, to także zmiana rodzaju opadów, który występuje w Polsce. W naszym kraju mamy dwa podstawowe rodzaje opadów, to znaczy deszcz i śnieg. Od wielu lat obserwujemy, że ilość śniegu, jaka spada w okresie zimowym, jest zdecydowanie mniejsza niż jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu.
Oznacza to zmniejszenie retencji śnieżnej, a w związku z tym także słabsze zasilanie wód podziemnych, co może w konsekwencji prowadzić do zmniejszania zasobów tych właśnie wód. Zmiany klimatu to przede wszystkim jednak zmiany temperatury. To właśnie chyba z tym elementem najczęściej utożsamiamy sobie zmiany klimatyczne. Globalne ocieplenie to właśnie wzrost średniej temperatury. To, co najbardziej nam się kojarzy, to oczywiście wzrost temperatury powietrza na lądach, na których mieszkamy, ale przecież rośnie również temperatura oceanu i to może właśnie od tego zaczniemy. Wzrost średniej temperatury oceanu może oznaczać kilka rzeczy. Po pierwsze, chyba najbardziej znanym skutkiem będzie wpływ tych zmian temperatury na cyklony tropikalne. Możliwość ich powstania oraz ich siła zależy od temperatury wód. Jeżeli temperatura wód będzie większa, będzie to oznaczać przynajmniej trzy skutki, z których warto sobie zdawać sprawę. Po pierwsze, na pewno będą one pojawiać się częściej. Po drugie, również częściej będziemy mieć do czynienia z tymi najgroźniejszymi cyklonami tropikalnymi, powodującymi największe straty materialne. Ale wzrost temperatury oceanu będzie oznaczał także to, że cyklony tropikalne będą pojawiać się na obszarach, gdzie dotychczas się nie pojawiały, ponieważ woda do tej pory miała tam zbyt niską temperaturę. Zmiana temperatury wód w oceanach to także oczywiste przełożenie na organizmy, które w nich mieszkają. Wzrost jej temperatury będzie mógł oznaczać dwie konsekwencje. Część organizmów, która nie jest w stanie się szybko przystosować albo przemieścić się, będzie wymierać, natomiast inna część będzie zmuszona do migracji, czyli przenoszenia się w nowe miejsce. Zmiany temperatury wód w oceanie mogą prowadzić także do zaburzenia cyrkulacji oceanicznej. Dla nas najważniejsze będą zmiany występowania prądów morskich, bo to przecież od nich zależy między innymi temperatura powietrza i opady. Wystarczy porównać sobie wpływ na klimat ciepłego i zimnego prądu morskiego. No i wreszcie wzrost temperatury oceanu oznacza, że może rozpuścić się w nim mniejsza ilość substancji.
W wodach wszechoceanu rozpuszczony jest m.in. także dwutlenek węgla, który w wyniku wzrostu temperatury będzie musiał być emitowany do atmosfery, co przyspieszy globalne ocieplenie, powodując tak zwane sprzężenie zwrotne dodatnie. No i przejdźmy do tej części świata, która chyba nas najbardziej interesuje, no bo człowiek jednak zamieszkuje przede wszystkim lądy, więc porozmawiajmy o tym, jakie będą skutki wzrosty temperatury powietrza na lądach. Pierwsze, pewnie każdy z Was zdaje sobie sprawę, że w lecie występuje zdecydowanie więcej burz niż w okresie zimowym. Wzrost temperatury może więc oznaczać silniejszą konwekcję, a w konsekwencji będzie to prowadzić przynajmniej do dwóch skutków. Większa konwekcja to też oczywiście większe ryzyko powstawania chmur burzowych, w przypadku których mamy do czynienia z opadami nawalnymi. Gwałtowne opady będą powodować zniszczenia upraw, a to, tak jak już było wspomniane wcześniej przy suszach, może oznaczać wzrost cen żywności albo głód w niektórych częściach świata. Gwałtowne i nawalne opady są niekorzystne jeszcze z jednego powodu. Więcej wody wtedy spływa po powierzchni, a zdecydowanie mniej wtedy wsiąka. Oznacza to, że mniej wody będzie trafiać do wód podziemnych, więcej będzie spływać po powierzchni, a więc również dostawać się szybko do rzek, a to oznacza większe ryzyko powstawania powodzi. No i gwałtowne opady mogą także powodować częstsze powstawanie na przykład lawin błotnych. Burze to także oczywiście większa ilość błyskawic. Jeżeli te chmury burzowe zaczną nadciągać nad obszar, na którym wcześniej panowała susza, no to łatwo dodać 2 plus 2. Błyskawica w suchym lesie może oznaczać bardzo szybko rozprzestrzeniający się pożar. Wzrost temperatury to także topnienie lądolodów. To będzie oznaczać daleko idące efekty. Po pierwsze, będzie to oznaczać wzrost poziomu wód w wszechoceanie. Stopienie całej Grenlandii to jest około 6-7 metrów więcej wody w oceanach. Stopienie całego lodu na Antarktydzie to jest dalsze 60 do 70 metrów. Oczywiście nie stanie się to w ciągu roku, 10 czy nawet 100 lat, ponieważ tego lodu jest naprawdę dużo, ale stopniowo ten poziom wody będzie się podnosił. A to oznacza kilka skutków. Po pierwsze, zatopienie obszarów na wybrzeżach, które przecież są bardzo gęsto zaludnione, czego skutkiem będą masowe migracje w głąb lądu.
W niektórych częściach świata to już się dzieje. Takie wyspy jak Vanuatu już dziś muszą walczyć z globalnym ociepleniem i już jakiś czas temu ludność niektórych wysp została ewakuowana. Topnienie lądolodów to także zmiana albedo powierzchni Ziemi. Krótko mówiąc, biały kolor odbija promieniowanie. W momencie, kiedy tego białego koloru będzie mniej, bo powierzchnia lodowców ulegnie zmniejszeniu, będziemy mieć więcej ciemnego koloru na powierzchni naszej planety. To jest kolejny przykład tego sprzężenia zwrotnego dodatniego. I pamiętajmy o tym, że jeżeli lądolody znikną, to pojawia się cała masa terenu, do którego mamy łatwiejszy dostęp, gdzie mogą znajdować się zasoby, o które mogą zacząć toczyć się konflikty. Nie tylko lądolody się topią, bo topią się również i lodowce górskie. Z Himalajów wypływa wiele rzek, których jednym ze źródeł zasilania ich w wodę są właśnie lodowce. W momencie, kiedy ich zabraknie, oznacza to, że w rzekach będzie mniej wody i nie będzie można nawadniać pól. A to oznacza suszę, straty w rolnictwie i po raz kolejny głód albo wzrost cen żywności. Wzrost temperatury oczywiście dotyka także obszarów Syberii. Tam oraz w północnej części Kanady występuje wieloletnia zmarzlina, która stopniowo zaczyna coraz głębiej rozmarzać. Grunt robi się niestabilny, a infrastruktura, która się tam znajduje, ulega zniszczeniu. Wyższa temperatura to także wyższe parowanie, a to oznacza, że woda, która spadnie na powierzchnię, będzie szybciej parować, a mniej jej będzie wsiąkać. To kolejny skutek prowadzący do tego, że ilość zasobów wód podziemnych może stopniowo maleć. Silniejsze parowanie oznacza także w takim razie większe susze, a tu już mamy znany schemat. Straty w rolnictwie i zależnie od części świata wzrost cen żywności albo klęski głodu. Globalne ocieplenie to także zmiany, które dotyczą pór roku. Z jednej strony ulegać będą zmianie ich długości. Najczęściej będzie to polegać na tym, że zima będzie robiła się coraz krótsza, a z kolei okresy lata będą ulegać wydłużeniu. To będzie oznaczało oczywiście także zmiany w kalendarzach, na przykład kwitnienia roślin czy zasiewów pól w rolnictwie.
W skrajnych przypadkach może to prowadzić do zaburzeń łańcucha pokarmowego. W momencie, kiedy wcześniej zacznie się robić ciepło, mogą szybciej zacząć rozwijać się owady, a to oznacza, że może zabraknąć żywności na przykład dla piskląt, które do tej pory wlęgały się w tym samym momencie, co rozwijały się owady, ale w sytuacji, kiedy dojdzie do rozsynchronizowania się tych dwóch elementów, może to oznaczać problemy dla jednego z tych gatunków. Wzrost temperatur to oczywiście także wydłużenie okresu wegetacyjnego, a to będzie oznaczało przynajmniej kilka rzeczy, jeżeli chodzi o rośliny. Z jednej strony będą pojawiać się nowe gatunki, które do tej pory nie występowały na danym obszarze z powodu zbyt niskich temperatur albo zbyt krótkiego okresu wegetacji. Ale znowu wkroczenie tych nowych gatunków może oznaczać, że te, które były tutaj wcześniej, zostaną wyparte. Ta zmiana długości okresu wegetacyjnego będzie oczywiście wpływać także na rolnictwo. Doskonałym przykładem, jeżeli chodzi o Polskę, jest tutaj coraz większy udział kukurydzy w zasiewach w naszym kraju, a jest to roślina, która właśnie wymaga dłuższego okresu wegetacyjnego w porównaniu do żyta czy pszenicy. Wyższe temperatury oznaczają także, że będą występować częściej ekstremalne upały. Ataki gorąca to oczywiście olbrzymie zagrożenie dla osób starszych i tych najmłodszych, a to może oznaczać wzrost ilości zgonów. No i wreszcie wyższe temperatury wpływają także na owady i bakterie. Ich populacja może być większa, a to może prowadzić do eksplozji chorób, do pojawiania się ich na nowych obszarach albo do większego rozwoju szkodników, które będą niszczyć plony, a to będzie oznaczać straty w rolnictwie i po raz kolejny wzrost cen żywności oraz głód. Wśród jednych z zagrożeń dla Europy, które pojawiają się w wyniku zmian klimatycznych, wymienia się m.in. ryzyko pojawienia się na naszym kontynencie malarii.